Tak, cześć wszystkim. Dzisiaj przejadę się Aprilią RS GT. Jest to 125 od Aprilii, 15-konna. Jest to wersja, która nie posiada ABS-u. Dopiero od 200, a w sumie chyba w tej konstrukcji tylko 200 jest ABS. Co warto zauważyć, to tu mamy chłodnicę wody z boku. Jak się prezentuje, każdy widzi. To zaczynamy jazdę.
Aby zbytnio nie przedłużać, przeniesiemy się za chwilę na drogi gorszej kategorii, aby sprawdzić, jak sprawuje się na nich Aprilia. W dalszej części filmu opowiem o zaletach i wadach tego niewielkiego skuterka.
Celowo zjechałem tutaj na te drogi. Po pierwsze chciałbym zobaczyć, sprawdzić, jak jeździ się tym skuterem po drogach trzeciej, czwartej kategorii. Tu dużo nierówności. Pojeżdżę też chwilę po piachu.
Ja już zrobiłem kilka kilometrów, no dobra, trochę więcej niż kilka. I chciałbym Wam coś o tym motocyklu, czy tam skuterze opowiedzieć. Zaczynając od wyświetlacza, no to niestety nie jest on do końca czytelny, ponieważ łapie wszystkie refleksy. Ja widzę swoje odbicie w szybce, więc nie do końca dostrzegam prędkość, którą jadę, pomimo tego, że jest ona w centralnym miejscu wyświetlacza. O tyle dobrze, że po mojej lewej stronie jest wyświetlacz. Na wyświetlaczu jest zaznaczona ilość paliwa, to chociaż wiem, ile tego paliwa aktualnie mam. To widzę zawsze. Do tego mamy też tutaj zegar, wyświetlacz średniej chyba prędkości, z którą jedziemy. Zaraz sprawdzę. Nie, jest to ile na litrze zrobimy kilometrów. Oraz mamy wyświetlacz, który pokazuje nam, jaka jest aktualnie temperatura na zewnątrz oraz temperaturę cieczy chłodzącej. Może zacznę od zawieszenia. Zawieszenie jest bardzo sztywne, rzekłbym nawet, że dość twarde, przy tym przyjemnie po włosku sprężyste. To znaczy, że nie wytrzęsie Wam wnętrzności w ten sposób, że będą Was boleć po jeździe, ale będziecie czuć, że coś chce się tam poprzemieszczać. Ale tak czy siak muszę określić, że to zawieszenie jest bardzo przyjemne. Do tego po chwilę przecież pojeździłem też po drodze piaszczystej. Trochę było tarki na tej drodze piaszczystej. I muszę powiedzieć, że nie miałem ochoty zejść z tego skutera. Całkiem wygodnie się nim jeździ, podróżuje. Z tym, że teraz od razu przejdę płynnie do kanapy.
Dla mnie ta kanapa jest, jeżeli chodzi o kwestię jeźdźca, za krótka. Cały czas, żeby zająć wygodną pozycję, bo mogę tutaj taką zająć, muszę odrobinę cofnąć się do tyłu, co oznacza, że połową swoich 4 liter siedzę na części pasażerskiej. Na tym takim wybrzuszeniu, co do końca nie jest przyjemne. Ani też na dłuższą metę wygodne. Mimo to byłbym w stanie przyzwyczaić się tutaj do tej pozycji, ponieważ nogi mam odrobinę niżej niż w poprzednim jeżdżonym przeze mnie skuterze. Był to Romet GT 125. Tam pozycja była dość niewygodna, bo nogi były tak mocno uniesione do góry, no co sprawiało, że no chciałem z tego skutera zejść. Teraz coś wspomnę o lusterkach. Lusterka są no po prostu mikroskopijne. Jakbym ich nie chciał tutaj ułożyć, to i tak mam problem z odnalezieniem dogodnej pozycji, żeby no wygodnie cokolwiek w nich widzieć. Ale nadal uważam, że da się z tym żyć. Nie jest najgorzej. Jeździłem motocyklem, w którym w lusterkach nie było widać praktycznie nic. Był to Zip VZ5. Teraz postaram się opowiedzieć coś o silniku. Silnik mamy tutaj 15-konny. Ile ma newtonometrów, zobaczycie u góry. Ale muszę przyznać, że jak na 125 o masie jest on zaskakująco żwawy i przede wszystkim bardzo płynny. Bardzo liniowo oddaje moc, co bardzo mi się podoba. Przyspiesza on bardzo sprawnie, co zobaczycie zresztą później na obwodnicy, jak wjadę. Postaram się pokazać trochę dynamiki tego silnika oraz jakieś tam prędkości jego. Co prawda jest on na dotarciu i można powiedzieć takim to wczesnym, więc on nie będzie pokazywał wszystkich swoich możliwości, więc nie będzie tutaj żadnego efektu wow, dlatego że on no po prostu musi się ułożyć, ale nie zmienia to faktu, że na tą chwilę <clears throat> i tak bardzo sprawnie rozpędza tą maszynę. Chciałbym tutaj omówić kwestię hamowania i ogólnie hamulców.
Otóż hamulec tylny jest dość, no nie wyhamowuje tego motocykla zbyt sprawnie. Ma dość ograniczoną, że tak to powiem, nazwę, siłę hamowania. Hamulec przedni jest dużo bardziej taki no, responsywny i dużo szybciej go można wyczuć, jeżeli chodzi o siłę hamowania. Także wracając do hamulca przedniego, bardzo dobrze się nim hamuje, czuć siłę hamowania. Jest ona zauważalna od dosłownie samego początku, od tak jakby po klamkę trzeba mocniej przełamać, ale od razu od góry tego przełamania już czuć hamowanie takie dość intensywne. Muszę przyznać, że czuć upośledzenie tego całego systemu CBS przy gwałtownym hamowaniu, które właśnie przed chwilą wykonywałem. Hamowałem najpierw, nacisnąłem hamulec przedni, potem dołączyłem na hamulec tylny i od razu poczułem, jak ten hamulec tylny podpompowało mi i wypchnęło mi palce. Drugim z takich mankamentów, których no nie mogę na tą chwilę zrozumieć, to brak w tej maszynie, która kosztuje prawie 20 tysięcy, ABS. Nie mogę zaakceptować z mojego punktu widzenia tej oszczędności producenta. Uważam, że jest troszeczkę nie na miejscu, bo w tej klasie cenowej i przy takim sprzęcie no brak ABS-u moim zdaniem jest no prawie niedopuszczalny. No. Bywają sytuacje awaryjne, szczególnie awaryjne sytuacje bywają w mieście. Czasami spadnie deszcz, czasami jest ślisko, komuś się rozleje płyn chłodniczy, komuś trochę oleju i ten ABS bardzo się wtedy przyda. Jeżeli chodzi o prowadzenie, on owszem jest bardzo zwinny i zwrotny, ale trzeba go do tego trochę zmusić. Także powoduje to troszeczkę taką minimalną nerwowość przy takim dość ostrym manewrowaniu. I też trzeba go tak troszeczkę odrobinkę do tego zmusić. Choć potem jest pięknie, świetnie się nim jeździ, świetnie się kładzie.
Ale wyczuwam tutaj taką nutkę nie tylko miejskości, ale również takiego dłuższego podróżowania, takiego przemieszczania się pomiędzy miastami, ale poza już terenami zabudowanymi. Tu on się będzie świetnie spisywał. Ja muszę jeszcze zatankować. O, zobaczcie. Kolejna oszczędność. Plastikowy koreczek. Można go odłożyć co najwyżej tutaj. <clears throat> Muszę przyznać, że tankowanie skuterów jest mało wygodne.
Podsumowując, mechaniczny miszmasz, który jest przepełniony włoskim duchem. Trochę dobrze, trochę źle, trochę jakości, trochę po taniości. Jasnym jest, że byle jakość wynika z kalkulacji księgowych, których w tym przypadku mocno poniosło. Mam na myśli przede wszystkim brak ABS-u, w dalszej kolejności plastiki, korek wlewu paliwa, czy też beznadziejny wyświetlacz oraz prawdopodobnie elektronika działająca również po włosku, choć mam nadzieję, że to czysty przypadek lub mój błąd wynikający z niewiedzy. Skuter ma mimo wszystko za krótką kanapę. Przy tym wszystkim świetne zawieszenie, całkiem przyzwoite prowadzenie, 15-konny silnik, który otrzymał moim zdaniem dobrze zoptymalizowaną mapę, dającą liniowy przyrost mocy w każdym zakresie obrotów. Prześwit tego pojazdu to coś na wzór współczesnego crossovera. Osobiście odczytuję SR GT 125 jako próbę stworzenia skutera do wszystkiego po trochu. Trochę sportu, trochę komfortu, trochę ADV. Przy czym to ostatnie sugerują opony Michelin Anakee, które na asfalcie spisują się średnio, na piachu przyzwoicie, o ile jeździmy z głową. Jest trochę do poprawy. W następnym filmie będzie przejazd Aprilią SR GT 125 po wodnicy. Dzięki za kciuki, komentarze i zapraszam do subskrybowania kanału. Do następnego. Cześć!